Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu mojej bitwy. Nie pokazywałem wam jeszcze tego oto mojego no, cudownego nabytku, oczywiście cudownego w cudzysłowie. Powiem szczerze, że na jego temat więcej wam za chwileczkę powiem. Natomiast oczywiście jest to Conqueror Gun Carriage, czyli dziesiąty poziom arta brytyjska. Tak się złożyło, że w jakiś tam, grając sobie od czasu do czasu, zbijając gwiazdki, wbiłem sobie taką oto artę. Oczywiście trochę się wspomogłem, jeśli chodzi o dziewiąty poziom wolnym expem, ponieważ już, już mi się znudziła, już mi się trochę nią źle grało, dlatego też i powiedzmy sobie szczerze, wziąłem sobie chyba tam koło, miałem odskładane trochę wolnego expa, przeszedłem ją i miałem, mam święty spokój. Natomiast tutaj zaraz dojdę do tego. To jest dodatkowo misja. Misja pod tytułem D S siedem. Jest to misja na, na T pięćdziesiąt pięć A. D S siedem to jest arty snajper, czyli mam tutaj zniszczyć dwa wrogie T D ki. I nie ma to znaczenia, którego poziomu one będą. Mam je po prostu zniszczyć. Dodatkowo jeszcze w misjach pobocznych było to, żebym zrobił chyba około trzech tysięcy damage'u i, i chyba wygrał bitwę. Jakoś tak, coś w tym stylu. Jak widzicie, na chwilę obecną, tak patrząc sobie z góry, z lotu ptaka i obserwując mniej więcej, jak wygląda kwestia T D kowa, mamy tutaj dwa T D ki, Jagdtigera i I S U sto pięćdziesiąt dwa, dlatego postawiłem, postanowiłem sobie zapolować. Oczywiście stwierdziłem, że no, jak się uda, to się uda, nic na siłę nie będę, nie będę kombinował. Jest pierwszy delikwent I S U i jakimś dziwnym cudem trafiony. Mówię dziwnym cudem, ponieważ teraz mniej więcej mogę wam powiedzieć coś więcej na temat takich moich jakby przemyśleń na temat te, tej artylerii. Spodziewałem się czegoś nie wiadomo czego, ze względu na to, że gdy ja na przykład gram jakimś tam ciężkim czołgiem, gram T D kiem, obojętnie czym i ta artyleria jest w drużynie przeciwnej, no to wszyscy trzepią portkami, ja, ja również, ponieważ jak wiadomo obrażenia są kosmiczne, dwa tysiące dwieście obrażeń na strzał, no to rzeczywiście potrafi to bardzo zaboleć. Jednocześnie, no powiedzmy, że jej taka pseudocelność. No oczywiście celność jest taka, że mm, jak, no, trudno po-, Na papierze jest tragiczna. I tragiczna jest w realu, ze względu na to, że mm, bitwy takie naprawdę ciekawe, naprawdę takie, które będzie nam wszystko wchodzić, to jest bitwa na przykład jeden na dziesięć, jeden na piętnaście. <clears throat> Natomiast reszta bitew to jest taka, że te pociski lecą zupełnie nie tam, gdzie chcemy. Najgorszą rzeczą w tej artylerii jest, powiedzmy sobie szczerze, strzelanie w ciemno. Nigdy nie wiem, nigdy nie wiadomo, gdzie ten pocisk poleci, nigdy nie wiadomo, gdzie on, czy on może skręcić, czy poleci za bardzo do przodu, czy poleci za bardzo do tyłu. Jeżeli mamy niewyspotowany czołg, no to wówczas raczej lepiej nie strzelać do niego. Oczywiście no, można powiedzieć, że ten splash jego jest potężny, ale powiedzmy sobie szczerze, nie wiem dlaczego, <laughs> ale ten splash jakoś tak średnio istnieje według mojego mniemania, mojego jakby orientacji. Mam na tym, na tej arcie zagrane może ze sto bitew. Próbowałem nią robić różnego rodzaju misje. Zrobiłem w ten sposób, że przeszedłem sobie wszystko z wyróżnieniem i zostawiłem sobie w ten sposób, że arty nie dokończyłem. Ze względu na to, że nie mogłem zrobić jednej misji, która jest niby banalnie prosta na, na G C K u, natomiast y, oczywiście w momencie, gdy ją miałem robić, nie udawało mi się jej jakby zakończyć, dlatego też odpuszczałem sobie w ogóle artylerię. Kiedyś tam może sobie, jak już się w miarę to wszystko ogarnie, no to wówczas będzie można sobie tutaj jakoś tę misję podokańczać. <clears throat> siedem do sześciu na razie wygrywamy. Ja mam dwa fragi, całe osiemset dziewiętnaście H P zebrane przeciwnikom i mamy Jagdtigera, którego, na którego tutaj skrzętnie by pasowało zapolować. Odrobinę za wolno się poruszył, dlatego dostał tylko za osiemset siedemdziesiąt sześć tylko. Ja mówię, że tylko takie strzały za siedemset, sześćset, siedemset, osiemset to są tylko, ze względu na to, że tutaj możemy sobie porównać, że mamy tutaj, strzelamy na przykład kogoś za osiemset, ale strzelamy co czterdzieści prawie osiem sekund. Ja tutaj mam jeszcze dodatkowo założoną ciastko i kawę, <clears throat> dlatego tutaj mamy przeładowanie praktycznie czterdzieści sześć sekund i co czterdzieści sześć sekund jesteśmy w stanie tam kogoś trafić, no niby tam za, za jakieś tam osiemset damage'u, gdy na przykład taki dwa sześć osiem strzelamy co trzynaście sekund po siedemset pięćdziesiąt, prawda, czy tam setka, którą też dosyć szybko, szybciej przeładowuje i bijemy tam siedemset osiemset, no to tutaj jest drobna różnica. Czaję się na tego Jagdtigera. Tutaj oczywiście powinienem sobie wziąć i wycofać się, gdzieś tam schować, ale w dalszym ciągu próbuję go tutaj wyciągnąć.
Tak się zastanawiałem, strzelić, może, a nuż wejdzie trochę z plaszem. Ja jestem beznadziejnym artylerzystą, to się mogę przyznać. I raczej, dobra, tutaj taki strzał w ciemno i udało się. Jest zniszczony. <clears throat> Przepraszam. Drugi Tedek. Mam w tym momencie dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy H P zabrane przeciwnikom. Czas przeładowania jeszcze dwadzieścia trzy sekundy i jedzie na mnie T pięćdziesiąt cztery. No to myślę sobie, no to już się żegnam z wami, już było fajnie, nie zrobię tego w ogóle tej misji. Ale no cóż, T pięćdziesiąt cztery za szybko, troszeczkę za szybko się tutaj przymierzył do tego strzału. Natomiast ja spokojnie sobie przeładowuję. Strasznie kiepsko jest w kwestii opuszczenia działa. I bardzo ładnie wykończone. Tak naprawdę ta bitwa jest pokazana tylko i wyłącznie dlatego, że miałem właśnie taki przypadek sto pięćdziesiąt cztery, który zupełnie sobie nie poradził i spokojnie sobie powinien mnie wykończyć, jadąc, stając obok, a nie jakoś cofając się, jadąc do przodu. Natomiast jak widać, ja mu tutaj odpłaciłem, dlatego też mam już trzy i pół tysiąca damage'u, bo to za tysiąc dwieście dostał. I powiedzmy sobie szczerze, już stwierdziłem, że jest dobrze, bo misję zrobię. Mam cztery fragi. Będąc beznadziejnym artylerzystą, mam cztery fragi i dodatkowo jeszcze trzy i pół tysiąca damage'u. To oczywiście jest kiepski damage jak na G C K, ale to cóż, nie mówię, że, jest, że jestem jakimś specjalistą tej arty. Ogólnie mówiąc, jest to arta stricte zrobiona pod C W. Granie nią na randomie jest raczej złym pomysłem, jest raczej mordęgą, aniżeli takim normalnym graniem for fun. Oczywiście są osoby, które potrafią wyciągnąć z niego, potrafią naprawdę robić dużo obrażenia, ale większość takich osób, które będzie grało nim, raczej się zrazi, raczej stwierdzi, że jest to bardzo pojazd niewdzięczny do takiego czegoś. No i teraz T pięćdziesiąt cztery przyjechał prosto na mnie i teraz jeszcze dwieście piętnaście B i jakimś dziwnym trafem, ja powiem szczerze, że to chyba pierwszy raz, jak grałem, jak zagrałem tym G C-kiem już ileś tam bitew, pierwszy raz zdarzyło mi się coś takiego, że właśnie trafiłem z takiego trybu nie, nie satelitarnego, tylko takiego trybu snajperskiego i powiem szczerze, byłem sam w ciężkim szoku, jak to w ogóle by zostało przeze mnie właśnie trafione, albo przez tą artę.
No tak jak powiedziałem, bitwa słaba, odznaka mistrzowska tylko drugiej klasy i medal Starka. To jest za to, że tam przeżyłem to starcie z tym T pięćdziesiąt cztery. Nie pokazałbym wam tej bitwy, ale po pierwsze właśnie po raz pierwszy pokazuję G C K u mnie na kanale, a jednocześnie jest to bitwa, no tak jak mówię, ta, ta cała akcja z T pięćdziesiąt cztery była dosyć ciekawa. Ja pomyślę, że, że już raczej skierowałem swoje myśli ku garażowi, że a no tam sobie zaraz pójdę, a tutaj się takim jakby fartownym strzałem gdzieś udało trafić i przebić tego T pięćdziesiąt cztery. Zrobiłem drugi damage, trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa damage'u, to jest niedużo na, na tą artę. Tortoise był tylko lepszy, ale mam bardzo dobry exp, osiemset dziewięćdziesiąt pięć, więc to jest naprawdę, to jest taki bazowy exp, więc to jest naprawdę nieźle. Strzelałem z golda. Tutaj rzeczywiście nastawiając się na robienie misji, to już się tam nie, nie, nie patrzę, czy to jest z golda, czy nie z golda, ze względu na to, że i tak po takiej misji jesteśmy na dużym plusie. Tutaj jestem na minusie dziewiętnaście tysięcy, to jest tylko dziewiętnaście tysięcy. Natomiast takie przypadki, gdy dużo strzelamy i dużo nie trafiamy i takiego minusu rzędu trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt tysięcy też się zdarzają. Ale i tak na tej misji, dzięki temu, że zrobiłem misję, to oprócz tych wszystkich jakichś dodatków, dodatkowo jeszcze zrobiłem sto pięćdziesiąt tysięcy, stąd też i warto było nawet i próbować właśnie gdzieś tam strzelać z tego golda. Już tam nie, nie, nie patrzę nawet na to, na tym, na tej arcie, ze względu na to, że no, no nie sprawia mi ona takiej frajdy, dlatego też tak gram nią trochę dla zbicia gwiazdki, ewentualnie dlatego, żeby właśnie jakąś tam misję nabić, chociaż i tak prawdopodobnie będę chciał zrobić w ten sposób, że przejść te misje artyleryjskie gdzieś jakimś znowu bokiem, czyli trzeba zrobić wszystkie pozostałe misje z wyróżnieniem. tysiąc trzysta czterdzieści dwa expa i dodatkowo jeszcze przejechane całe pięćset dwadzieścia metrów, więc no, ale jest to artyleria, więc tam się nie jeździ za bardzo. Także ogólnie mówiąc, artyleria dobra na C W, na randomki beznadziejna. Bitwy udają się na niej raz na ileś tam czasu. I raczej nie będę wam zbyt często zatruwał jakby waszego spokoju oglądania taką artylerię. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.